Wiem, że to glamour, które widzimy na co dzień w sklepach, na Instagramie czy w programach Krzysztofa Mirucia, może wydawać się tym właściwym. Ale mam złą wiadomość. Prawdziwy glamour wygląda inaczej. To, co robimy w Polsce, to raczej wariacja na jego temat, która nie oddaje ducha stylu. Dlatego dziś opowiem Wam, skąd wzięło się glamour, jakie cechy go charakteryzują i co absolutnie nie powinno się w nim pojawić.
Początki glamour to Elsie de Wolfe, nazywana pierwszą projektantką wnętrz, która już na początku XX wieku odrzuciła ciężki wiktoriański styl. Zamiast ciemnych boazerii i bibelotów wprowadziła jasne wnętrza, lustra, złote detale i francuskie meble. To był luksus subtelny i kobiecy. Pierwszy krok do glamour. Potem przyszła Dorothy Draper i ona zrobiła z tego spektakl. W latach 20. i 30. projektowała hotele i rezydencje. Jej znak rozpoznawczy to kontrasty, ogromne wzory tapet, szachownice na podłogach, mocne kolory, turkusy, czerwienie, czernie z bielą. To już był glamour monumentalny, teatralny. Taki, który robił efekt wow od wejścia. Na końcu pojawiło się Hollywood. Scenograf Cedric Gibbons z MGM i były aktor William Haines przenieśli glamour na wielki ekran i do domów gwiazd. To oni dodali mu filmowego błysku, gigantycznych luster, monumentalnych schodów, przepychu, który miał olśniewać widza. Tak powstało Hollywood Regency. To właśnie ta mieszanka, lekkość De Wolfe, teatralność Draper i hollywoodzki spektakl ukształtowały styl, który znamy.
Prawdziwy styl glamour charakteryzuje się kilkoma cechami. Po pierwsze, gra światłem. Lustra, kryształowe żyrandole i połyskujące powierzchnie odbijają i rozpraszają światło, tworząc efekt blasku i luksusu. Wnętrza glamour używały mebli lakierowanych fortepianowo. Czarnych, granatowych, czerwonych, czasem lakierowanych na wysoki połysk jak laka. To zupełnie co innego niż biały połysk z MDF-u. Tu chodzi o luksusowe wykończenie, które naprawdę pracuje ze światłem. Ważne były też kontrasty kolorystyczne. Głębokie barwy, granat, szmaragd, bordo, czerń, zestawione ze złotem, srebrem lub bielą. Zawsze mocne, teatralne połączenia. Luksusowe tkaniny, ciężki aksamit, który pije światło, jedwab i satyna dodające blasku, tafty układające się jak kurtyny teatralne. Tkaniny w glamour były mięsiste i efektowne, wyglądały luksusowo z bliska i z daleka, bo ten styl to scenografia. Monumentalność i symetria. Tak jak wcześniej mówiłam, wnętrza glamour były aranżowane jak scena. Duże formy, mocne bryły mebli, wielkie lustra i zasłony ciągnące się od sufitu do podłogi. Symetria była kluczem. Dwie identyczne lampy, fotele w parze, układy odbijane w lustrze. To dawało poczucie porządku i elegancji, ale też potęgowało teatralny efekt.
Detale w duchu art deco. Glamour mocno czerpał z art deco. Geometryczne wzory, wachlarze, szachownice, szewrony, czyli wzór w jodełkę. Do tego metaliczne akcenty, złoto, chrom, mosiądz, używane jako detale w lampach, ramach luster czy stolikach. To była elegancja modernizmu, a nie klasycystyczne zdobienia. Dlatego to raczej świat prostych, wyrazistych kształtów i błyszczących detali. A czego nie powinno być w glamour? Żyrandoli z plastikowymi kryształkami. To słaba podróbka tych oryginalnych kryształowych żyrandoli, które były nie tylko symbolem przepychu, bo kryształ był drogi i trudny w obróbce, ale też miały na celu rozpraszać światło, żeby tworzyć bardziej filmowy klimat. Plastik tego nie zrobi. Nie sprawdzą się również przypadkowe, tanie dodatki, byle się świeciło. Wszechobecny błysk to nie to samo, co subtelna gra światłem, a przypadkowe ozdoby wcale nie są luksusowe. Lepiej postawić na duże lustro albo lampę, a najlepiej dwie takie same, niż na kilka małych pierdółek. Białe meble na wysoki połysk. Bardzo popularny w Polsce przy urządzaniu przestrzeni w stylu glamour, ale to zupełnie nie jest glamour. To zdecydowanie styl nowoczesny. Podwieszane sufity z taśmami LEDowymi i LEDowe żyrandole, podobnie jak białe błyszczące meble, pasują zdecydowanie bardziej do stylu nowoczesnego. A teraz sprawdźmy, czy da się przy pomocy tego, co mamy w sklepach, urządzić pokój w stylu glamour, w tym prawdziwym glamour. Naszą bazą jest pokój z beżowymi ścianami, prostą sztukaterią i podłogą w jodełkę. Główną rolę gra granatowa welurowa kanapa na nóżkach. Na suficie pojawia się szklany żyrandol z Ikei, nawiązujący formą do art deco. Przed kanapą staje złoty stolik ze szklanym blatem, a obok dwa niewielkie stoliki boczne na złotych nogach z marmurowymi blatami. Nad stolikami w ramkach ze sztukaterii pojawiają się prostokątne lustra w złotych ramach, a na stolikach stoją czarne lampy ze złotymi akcentami. Na podłogę położyłam prosty, lekko błyszczący dywan z czarną ramką, a w oknie zawiesiłam bordową, welurową zasłonę. Nad kanapą znalazła się duża abstrakcja w granacie, czerni i złocie. Na kanapę trafiło 5 poduszek, bordowe nawiązujące do zasłony i szare dla dodania lekkości, a na stoliku postawiłam piwonię w szklanym wazonie. Możecie też zobaczyć ceny pojedynczych elementów, linki do nich znajdziecie w opisie. Całość kosztowała ponad 11 tysięcy złotych, ale mamy tu przedmioty dobrej jakości i z luksusowym wykończeniem. Według mnie wyszło naprawdę dobrze, a nie jestem fanką tego stylu. Ale trzymając się jego podstawowych zasad, czyli gry światłem, kontrastów, ciężkich tkanin, symetrii i monumentalności, zdecydowanie da się urządzić wnętrze w stylu glamour, które będzie eleganckie i luksusowe, ale również przytulne i zapraszające, a nie zimne, pozbawione życia i kolorów.
Tak wygląda styl glamour w swojej prawdziwej wersji. Luksusowy, odważny, ale też elegancki i spójny. Dajcie znać, czy podoba Wam się ten styl i czy dowiedzieliście się czegoś nowego. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia.